Miałem kiedyś sen. Krótki, ale piękny. Sen o wspaniałym mieście na brzegu morza. Kiedy się zbudziłem, wiedziałem, że się spełni. Tak powstała Gdynia. Nie myślcie tylko, że było mi łatwo. Złośliwi po kątach szeptali, że minister Eugeniusz Kwiatkowski zmysły postradał. Chce na mokradłach port dla transatlantyków budować. Dobre sobie. Ja jednak swoje wiedziałem. I już w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Gdyni przyznano prawa miejskie. Mieszkało tutaj wówczas dwanaście tysięcy ludzi, choć pięć lat wcześniej było ich zaledwie tysiąc trzysta. Och, gdybyście widzieli zapał tych, którzy na wybrzeże ściągali ze wszystkich stron Polski. Każdy chciał kupić parcelę i dom na niej postawić. Z dnia na dzień w małej kaszubskiej wiosce wyrastały kamienice, jakich w kraju niewiele widziano. Modernistyczne. Linie miały zgrabne, niczym burty transatlantyków i spinały ulice tak wytyczone i szerokie, że nie powstydziłby się ich ani Nowy Jork, ani Chicago. Równolegle z miastem, pod okiem inżyniera Tadeusza Wendy, budowano port, by mógł się rozwijać handel i marynarka wojenna. To z niego wyrusza się w najdalsze zakątki świata, ale i wielki świat tutaj zagląda. Przejdźcie się no tylko aleją statków pasażerskich, jedyną taką w Polsce, gdzie kamienne tablice przypominają o gościach naszego portu. Ech, lata mijają, a miasto i mieszkańcy nic się nie starzeją.
Niechaj Gdańsk zdobi wieków patyna, niech tam Sopot letniska ma czar. Dla mnie jedno jest miasto jedyne, moja Gdynia i ulic jej gwar.
Gdziekolwiek spotkasz gdynianina, rozpoznasz go po młodym duchu i wielkiej dumie. A ćwierć miliona dzisiejszych Gdynian ma powody do dumy. Reprezentacyjny skwer Kościuszki z przycumowanymi O R P Błyskawicą i Darem Pomorza i słynnym gdyńskim akwarium, najwyższy na wybrzeżu drapacz chmur Sea Towers, wspaniały teatr muzyczny, czy wreszcie festiwale polskich filmów fabularnych, czy ten muzyczny opener, oczywiście największy w tej części Europy.
Kiedy na moje miasto patrzę z cokołu, to myślę, że aż taka piękna Gdynia jednak mi się nie śniła.